Komu jak komu, ale służbom drogowym w okresie zimy dostaje się najwięcej nieprzyjemnych uwag o ich pracy. Może dlatego z powodu ciągłych narzekań użytkowników dróg uśpiona czujność służb jest powodem takiej oto sytuacji. Chcąc dojechać z Niezabyszewa do Sierżna, dla kierującego pojazdem w żaden sposób nie jest widoczny drogowskaz, który ma informować o kierunku jazdy. Mieszkańców pobliskiego Bytowa i jego okolic to nie interesuje. Wszyscy wiedzą, że w Sierżnie znajduje się największe w powiecie wysypisko śmieci. Żadna to reklama i nie o to chodzi. Chodzi o turystę, który jedzie z północnej Polski, aby podziwiać Kaszuby. Z powodu braku znaku informującego o kierunku jazdy do Sierżna dojeżdża do Bytowa, aby później kierować się w stronę Chojnic i okrężną drogą trafić na znak Sierżno 1. Podobna sytuacja ze znakiem informującym, że tuż niedaleko znajduje się wieża widokowa oraz obiekt historyczny Szkoła w Płotowie. Tym razem jest inaczej. Znak jest widoczny jadąc od strony miastka. W odwrotnym kierunku nie ma możliwości zobaczenia go. To wszystko nie jest tak bardzo ważne, ale w momencie ustawienia tych znaków można było dwustronnie opisać je, ustawić w widocznym miejscu i po sprawie. Koszty mniejsze, a turysta, mimo że ma GPS, nie będzie okrężnie docierał do celu swojej podróży. Starajmy się, ponieważ szczególnie zagraniczny turysta ma trudności z odczytaniem polskich nazw małych miejscowości, a przecież chcemy, by nas odwiedzali i nie mylili kierunków.